O.
Okej.
A, bez misji. Dobra, przepłyniemy się bez misji, I guess w takim razie.
Bez misji, bo nie ma misji, nie ma misji, słuchaj.
Dugong is leaving from końcówka.
No bo typie trzeba rozmawiać z tymi, trzeba rozmawiać z NPC-ami, żeby zdobyć misję.
Trudno, przepłyniemy bez misji, płyniemy do bazy wojskowej, tam weźmiemy jakąś misję, będzie.
No ale Ben, help!
<coughs> Ale coś ty zrobił.
Dobra, gdzie ja jestem?
Nie wiem, kliknij na mnie prawy czy lewy czy coś, nie?
Metal Crate, to jest to, z czego.
Murzyn z Afryka, mogę cię złapać.
Dobra, jest gitara i jest akordeon tutaj.
Ale ciemno, kurwa.
No to nie powinno być tak.
Jest, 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 jest.
Dobra, to jest wyjście.
Rozkułem cię?
Jest, działa.
Siema.
Mam więcej uranu, panowie, możemy się ćpać.
Rozkułem go! Sukces!
Jest! Działa!
Dobra, teraz pytanie, gdzie jest Armory na tym statku?
Tu chyba.
To jest Medbay, z tego co widzę.
Nie.
Gdzie jest
Jestem w dziale.
No to przy Medbayu chyba.
gitara?
Czyli.
No tak, bo nam zakupiłem akordeon, gitarę i harmonikę, ale gdzie poszliście?
Czekaj, weapon holder. Tutaj. Czekaj, to. Nie, to są oxygen tanki w tym chyba, czy nie? Wait. Metal crate. Left mouse pick up. Harmonijka jest w tym. W tym boksie.
Kurwa, wybuchniemy, czekaj! Nie!
Jak wybuchniemy? Co się dzieje?
Opisz tam!
Reaktorem się bawię.
Nie ma się reaktor!
<laughs> Czekaj, no nie.
Kurwa! Jest zimno! Ja pierdolę! Nie! Nie! Nie pali się!
Jezus. Jak mogę opuścić to?
A, spierdalam stąd, do widzenia.
Dobra, tak.
Przeciągnij.
Jak upuścić?
Dobra, już
Panowie,
Jak upuścić?
ogarnąłem.
Dobra, w sumie no.
reaktor się pali, nie martwcie się, wszystko jest pod kontrolą.
Jak to się pali?
Jak to?
A, jak to się pali?
Jezus!
Gaśnica!
No!
Gaśnicę bierz!
Co to jest?
Jestem, czekaj!
Kurwa! Panowie!
No gaś to, kurwa, efektywniej!
Gaszę to!
Ej, bo czekaj, bo tu my się tu dusimy, actually.
Jezus Maria, ej, my się puścimy. No otwórz to! Jak się nie dusić?
Dobra, siema, ja już wam, ja ubieram se maskę.
Jak się nie dusić?
O! <laughs> Kawal umarł, czekaj, heal.
<laughs>
Jakoś się reanimuję, tylko nie pamiętam jak.
No nie, umarłem.
Duszę się!
Co wy
Dobra, co się
Jak się
zrobiliście?
stało?
reanimuje?
Moment, co się stało? Dlaczego my się dusimy?
CPR!
Dlaczego my się dusimy?
Nie wiem.
To żyję chyba, nie.
No bo reaktor wybuchł, może dlatego.
Pewnie od gazu.
Może
Reaktor
Wstawaj.
dlatego, bo reaktor wybuchł.
pierdolnął.
Panowie, bo...
Wstawaj! Wstawaj! CPR! Żyjesz? On nie żyje chyba.
Tak.
Nie, on jeszcze nie wstał.
On nie żyje. On jeszcze nie żyje, on żyje w sensie, nie żyje w sensie.
Kurwa, jebnął mnie. Panowie, bo...
Boże święty, co ty zrobiłeś, Kasper?
Ja nie wiem, jak się reaktorem zajmować. W sensie podałem go na jakieś tam niskie obroty i było, że zimno. O.
Umieram!
Zdechłem od razu.
Czekaj, próbuję. <laughs> Próbuję.
Kurwa, znowu się pali!
Z jakiejś dupy mam złamaną nogę.
Ja wiem.
Dobra, żyjesz chyba.
Jest, tak.
Dawać gaśnicę!
Dobra, siema. Ja idę
Jest!
Gaśnicę!
podnieść tego.
Kurde! Kurde! Gaśnica!
Ja nie mam gaśnicy.
Mam! Kurwa,
Ja podnoszę tego, ja podnoszę Łukasza, żeby nie umarł.
Duszę się znowu!
Co się dzieje? Czemu woda?
Wybuchł! <laughs> Wybuch!
Może tu się dymi. Dobra, ja myślę, że uciekamy.
Wybuch!
Yeah.
Ja myślę, że uciekamy na razie wyżej.
Jak wybuch? I my jeszcze żyjemy?
Tak, też tak sądzę.
Dobra, weźcie sobie ten diving suity. Weźcie diving suity.
Znaczy jak <coughs> wybuchło.
O Jezus Maria.
Weźcie diving suity, ewakuujemy się.
Reaktor pierdolnął. Pierdolnął, pierdolnął. On to już jest koniec, reaktor pierdolnął.
Dobra, walić, ewakuujemy się.
Kurwa, mam Ragdola!
<laughs>